No bardziej wyraźnie to się chyba tego nie da powiedzieć. Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pytania do poduszki. Yy, kochani, dzisiaj jest taki odcinek, który zasadniczo mógłby trwać naprawdę, nie wiem, dwadzieścia sekund, ale no niestety znając mnie, to potrwa trochę dłużej. Dlatego, że dzisiaj ewangeliczne przesłanie i pytanie, które wynika z Ewangelii, chociaż wynika z niego w ogóle z tej Ewangelii bardzo wiele pytań, ale jakby główne pytanie, które z niej wynika, jest tak jasne i tak oczywiste, że myślę, że trzeba być bardzo, bardzo, no nie wiem, sprytnym, żeby spróbować je zinterpretować jakoś tak inaczej. I kochani, tak chciałbym zrobić. Chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj zadali dwa pytania odnośnie tej Ewangelii, w sensie wynikające z tej Ewangelii. Nie ma się co oszukiwać, trudne pytania i takie pytania rozdzierające serce i bardzo warto je potraktować poważnie. Kochani, ja, ja tę Ewangelię zaliczam do takiego jakby cyklu Ewangelii, których się boję. To są takie Ewangelie, które jak czytam, to jednoznaczność Pana Jezusa i Jego taka jasność, no jest momentami dla mnie wręcz trochę przerażająca, ale to wynika tylko i wyłącznie z małości ducha. Jezus mówi bardzo jasno dzisiaj, że jeżeli jesteś w jakimkolwiek sposób przyczyną zgorszenia, szczególnie kogoś mniejszego od ciebie, czyli kogoś, kto od ciebie zależy, czyli kogoś, kto ufa tobie, kto szuka w tobie pomocy, dla kogo mógłbyś stać się podporą i tak dalej, czyli od jakiegoś małego. Jeżeli jesteś przyczyną jego zgorszenia, no to zasadniczo kamień młyński do szyi i do wody. Czujecie radykalność tego, co mówi Pan Jezus? Pan Jezus nie mówi, że to złe. Pan Jezus nie mówi, że to coś, no nie wiem, co jest jakimś grzechem, przestępstwem, coś tam. Nie, Jezus mówi, to jest coś, co się domaga natychmiast po prostu śmierci w takim człowieku, który się tego zgorszenia dopuszcza względem innych. Kochani, mamy genialne polskie słowo zgorszenie, dlatego że to oznacza po prostu uczynić drugiego człowieka gorszym. To nie chodzi oczywiście, bo ja myślę, że my kiedy słyszymy, że coś jest gorszące, to bardzo często to kojarzymy z taką rzeczywistością cielesną też, nie z seksualną. Oczywiście to jest jakaś część tego, ale to jest tylko minimalna część. Jezus mówi, zawsze kiedy stajesz się przyczyną tego, że twój brat, ktoś obok ciebie, staje się gorszy niż był przez ciebie, przez twoje działanie, przez twoje słowa, przez twój brak miłości, przez twoje grzechy i tak dalej, jeżeli staje się gorszy niż był, no to kamień młyński do szyi i do wody. Kochani, pierwsze pytanie, które chciałbym, żebyście sobie dzisiaj zadali, To jest pytanie no, bardzo trudne. Gdzie jesteś yy, zgorszeniem dla kogoś innego? Ja się boję bardzo takiego pytania, bo to pytanie mnie na pewno dotyczy bardzo mocno. Ale nie bójmy się go. Nie, nie bójmy się tego pytania. Dlatego, że jeżeli mamy przestać być zgorszeniem, no to trzeba zobaczyć, gdzie jesteśmy zgorszeniem. Zauważcie, to jest też druga bardzo piękna rzecz w tej Ewangelii, bo to jest cały Pan Jezus. On nawet jak mówi coś bardzo radykalnie, to, że tak powiem, od razu pokazuje drogę wyjścia. Zauważcie, że po tym, jak mówił o zgorszeniu, natychmiast mówi, ale że jeżeli ktoś zobaczy, że jest takim zgorszeniem, to mówi, yy, trzeba mu przebaczyć. Że jeżeli ktoś zobaczy, że jest zły względem drugich, to natychmiast trzeba mu przebaczyć, nawet jeżeli to będzie, jak mówi Pan Jezus, po prostu siedem razy, a jak wiecie, potem jeszcze będą te rozmowy, siedemdziesiąt siedem razy, to trzeba mu to przebaczyć. To jest przepiękne w Panu Jezusie, zobaczcie, że On ma jednocześnie taką jasność nazywania zła po imieniu, ale On nigdy, nigdy nie przekreśla człowieka, który to zło uczynił. Mimo że właśnie powiedział, że jeżeli dopuścisz się jakiegoś takiego zgorszenia, to kamień młyński do szyi i do wody, to mówi, ale jeżeli tylko zobaczysz, że tak jest i poprosisz, proszę przebaczcie mi, to mówi Pan Jezus, natychmiast należy mu przebaczyć. Nawet jeżeli to będzie siedem razy, czyli w kółko i w kółko, ale ktoś będzie próbował, należy mu przebaczyć. Co to znaczy? Nie bójmy się tego pytania, żeby zobaczyć sobie tę prawdę, dlatego że Jezus mówi, jeżeli tylko do mnie z tym przyjdziesz, to ja ci przebaczę natychmiast. Jeżeli tylko to zobaczysz, że jesteś przyczyną zgorszenia, to nie mówię ci tego po to, żebyś się właśnie rzucił w wodę i żebyś się zabił, tylko żebym ci mógł to przebaczyć. I to jest, kochani, jeszcze drugie pytanie, które koniecznie sobie musimy zadać. Czy, no właśnie, jak masz innych ludzi obok siebie, którzy się dopuszczają zgorszenia względem ciebie, jesteś gotów na takie przebaczenie? Oczywiście, tak jak mówi Pan Jezus, kiedy brat twój przychodzi i żałuje tego, co zrobił, nie? To jest, to jest jasne jakby w tym, co Pan Jezus mówi. Czyli kiedy ktoś przychodzi naprawdę poprosić o przebaczenie, czyli nie, nie to, że sobie olewa sprawę i go, go to w ogóle nie interesuje, tylko przychodzi rzeczywiście się zmienić. To czy dajesz mu nawet siódmą, a to znaczy nieskończoną szansę. Kochani, to w takich wszystkich momentach kościelnych, kiedy są jakieś zgorszenia, kiedy są jakieś, nie wiem, skandale w naszym życiu prywatnym, kiedy są jakieś takie strasznie trudne rzeczy, to jest bardzo jakby jasna nauka Pana Jezusa. Nazywanie prawdy po imieniu, ale też natychmiastowa gotowość do tego, żeby nie kasować człowieka, który się czegoś tam dopuścił względem nas, jeżeli yy, prosi o przebaczenie. Kochani, spróbujmy dzisiaj takie dwa pytania sobie zadać, bo to są bardzo trudne i bardzo, bardzo ważne pytania, świadczące o tym, czy de facto jesteśmy uczniami Pana Jezusa, czy nie bardzo.
No dobra, dobra, to byłoby na tyle. Ym... Kochani, tak wam mówiłem w szóstej rano, bo to chyba dzisiaj oglądaliście w szóstej rano. Nagrywam te odcinki, bo to jest dwa i pół tygodnia wcześniej, tam zanim to oglądacie chyba, nie? Yy, nagrałem chyba do środy odcinki, więc w czwartek się pewnie może zobaczymy, bo już będę chyba wrócony, no chyba, że nie wrócę. Yy, ale powinienem być wrócony, więc zobaczymy się pewnie w czwarteczek może. No tak czy siak. Ze trzy odcinki jeszcze będą, a potem to zobaczymy, co przyniesie życie. Yy, to tyle. Było mi miło się z wami spotkać. Nie bójcie się pytań, nie bójcie się ich sobie zadawać. Yy, no i do zobaczenia. Miejmy nadzieję niedługo. Z Bogiem, najlepszej nocy. Pozdrawiam. Pa!